Witajcie w TheBBRcast versus Skyward Collapse. E, ja się teraz zamknę i posłuchamy sobie przez najbliższe dziesięć minut tej pięknej muzyki w menu. No dobra, <laughs> ja żartowałem, nie będę was męczył słuchaniem muzyki, ale muzyka jest naprawdę świetna w tym menu. E, ja wcześniej słuchałem chyba przez pięć minut czy na więcej, bo tak mi się to podoba. Dobra, e, wybierz, wybraliśmy właściwie nową grę. Mamy możliwość wybrania rodzaju mapy. Jest tutaj ich troszeczkę. Ja sobie biorę Sherwood. Nie zmieniam. Mamy dostęp do dwóch nacji. Są to Norwegowie oraz Grecy. E, także nie ma większego znaczenia, czy są Grecy niebiescy, czy czerwoni. Zostawimy bez zmian. Poziom trudności będzie easy. E, trzydzieści tur. E, tak. E, fall frequency. To są tacy przeciwnicy losowo generowani na mapie, którzy atakują albo jedną, albo drugą nację. Tutaj score requirement, czyli jakieś wymagania odnośnie punktacji. I nasze tło. Ja sobie biorę może jakieś takie fajne niebieskie. I zaczniemy grę. Tada. Tak wygląda cała nasza mapa. E, po jednej stronie mamy Greków, a po drugiej stronie mamy Norwegów. I my jesteśmy w pewnym rodzaju, powiedzmy, opiekunem tego całego terenu. Nasze zadanie polega na tym, by te dwie różne nacje nie doprowadziły się wzajemnie do zniszczenia. Musimy tak wszystko robić na tej mapie, by te nacje utrzymywały w miarę równowagę. Wiadomo, każda z nich będzie w pewnym momencie troszeczkę lepsza, troszeczkę gorsza, ponieważ każda z nich ma różne statystyki. Na przykład ci mają słabszych e, żołnierzy, ale mają, załóżmy, lepsze wydobycie. Ci mają mocniejszych żołnierzy, ale na przykład e, nie potrafią czegoś tam robić. Nie wiem, jak jest to dokładnie, ja tutaj tylko tak e, przykładowo podaję przykłady. <laughs> No. I dodatkowo w międzyczasie na mapie pojawiają się różni przeciwnicy, którzy atakują albo jedno miasto, albo drugie miasto. Ej, więc musimy odpowiednio dostosować na przykład budowlę, albo stawiać kolejne miasta, żeby ta równowaga się cały, cały czas utrzymywała. Bo jednak jeśli doprowadzimy do sytuacji, gdy jedno miasto zniszczy, właściwie nacja zniszczy drugą nację, to niestety kończymy grę. Dobra. E, zagramy w takim razie czerwonymi, bo to jest pierwsza tura dla czerwonych. Mamy dziewięć możliwych akcji i możemy zbudować kilka różnych budynków. E, ja sobie postawię najpierw barak. E, damy go w tym miejscu. E, tak postanowiłem, że może nie będę budował nic w tym miejscu, just in case, gdyby na przykład przeciwnik się pojawił w tym miejscu i chciał przejść od razu do mojej bazy. Tak to będzie musiał przejść tutaj ten cały kawałek.
Dodatkowo mapa co chwilę się sama generuje, także pojawiają się dodatkowe elementy, na przykład góry albo lasy, więc cała ta sytuacja zmienia się co kilka tur. Dobra, skoro mamy już barak, postawimy może w takim razie woodcutter, czyli osoba, która nam ścina drewno. Rock, e, czyli produkcja kamieni, kamieniołom. Świnki, żeby mieć co jeść. E, to na razie no nie będzie potrzebne. Iron, czyli wydobywanie żelaza. To to już nie. Stonemason, czyli taki człowiek, który nam zamienia te kamienie w takie e, bloki, czyli powiedzmy cegły albo coś w tym stylu, które pozwalają nam budować budynki. Bakera nie potrzebujemy na razie, ponieważ nie mamy zboża. Weźmiemy za to Butchera. Butcher. Osoba, która zabija nam świnki, robi z tego piękne mięsko, kiełbaski, inne szyneczki. Carpenter niepotrzebny, Fletcher, Smithy. Smithy, chwila, co on tworzy? Tworzy nam miecze, więc to się przyda. I Smelter. Zamienia one steel, tworzy jeden steel from cztery iron, czyli to też to zbudujemy. No jak widzicie, został nam zero akcji, więc nic nie możemy więcej zrobić. Ok, pokażę wam jeszcze, co się da zbudować. E, to już widzieliście. W tym menu mamy dostęp na przykład do Town Center, czyli ratusza, szkoły, tu są dwie szkoły, uniwersytet, jakiś trading center, bazar, ambasada nawet, dyplomatów. E, potem mamy dostęp do takich dekoracji jak koloseum, teatr, e, kwiatki nawet. Możemy dodatkowo budować jakieś elementy krajobrazu, jak e, zwykłe pole, wzgórze, las, bagna, jezioro, góry i jakieś ruiny. Tutaj mamy dostęp do mocy, jak na przykład Unit Up, czyli zapewne podnosi nam to poziom postaci. Możemy naprawiać i jakieś tam inne rzeczy, jak Resources, Pigs, Sheeps. E, tutaj mamy dostęp do takich mitologicznych kreatur, potworów e, związanych z daną mitologią. Tutaj Norwegowie mają na przykład Walkirię, a Grecy będą mieli zapewne jakichś centaurów. I tutaj jacyś bogowie, których zapewne możemy jakoś przywołać albo prosić o naszą pomoc. Znaczy, my będziemy prosić o ich pomoc. E, sprawa jednak wygląda tak, że wszystkie takie kreatury, które przywołamy, na przykład te bogowie albo te kreatury, one same poruszają się po mapie. My nie mamy nad nimi żadnej mocy. Nie jest to tak jak w Black and White, gdzie mieliśmy tego chowańca i mogliśmy robić z nim co chcemy. Tutaj przywołamy takiego centaura i on będzie sobie atakował wrogów, kiedy tylko chce, aż zginie. Dobra, przejdziemy w takim razie do niebieskich, czyli Greków i zbudujemy to samo co wcześniej, czyli baraki tutaj w tym miejscu, wood, smelter.
E, tutaj warto czytać te opisy, bo na przykład jest napisane, że wystarczy e, mieć e, bodajże jedną taką pig farm e, w mieście. Nie trzeba mieć ich więcej. Możemy mieć nawet miast kilka, załóżmy pięć. I wystarczy, że tylko w jednym mieście będziemy mieli tą pig farm, ponieważ świnki będą dostępne we wszystkich miastach. Natomiast e, butchera, czyli rzeźnika, musimy zbudować w każdym mieście. Czyli trzeba dokładnie poczytać, co, co można gdzie budować i w jakiej ilości. Tak, żeby po prostu nie wydawać bezsensownie surowców. Dobra, zakończymy moją turę. E, mamy znowu czerwonych. Co by tutaj można było zrobić? Hmm. Nie za bardzo mam tutaj dostęp do jakichś większych rzeczy. E, to chyba wszystko mamy. E, quarry. Co tutaj wygląda? Jak tutaj wygląda sytuacja? Potrzebujemy Carpentera i Rancho. Jak widzicie, mamy czterdzieści osiem bekonów dostępnych, a potrzebujemy szesnaście, żeby zrobić zwykłego Huskarla. cztery Battle Axe mamy zero i cztery Horse Meat mamy też zero, więc zbudujemy w takim razie Carpentera i Rancho. E, czy możemy zbudować to? Mm, Carpenter stać nas, super. Damy go w tym miejscu. A co potrzebujemy do rancha? A też wszystko mamy. Ślicznie. Także miejmy nadzieję, że w najbliższej turze już będziemy mogli coś zrobić. E, brakuje akurat nam mięska z konika. Aj. A była ostatnio afera o Polaków, że mięso, koń, koninę właściwie e, dodaje się do mięsa w Polsce i potem wysyła za granicę. A widać, że Norwegowie też lubią koninę. Dobra. Teraz Greków weźmiemy. Co oni potrzebują? Gdzie są baraki? To jest barak. Oni potrzebują wheat farm, bakery i carpenter. O. Oj, oj, oj. Potrzebujemy carpentera, żeby zbudować wheat farm. Dobra. To kładziemy w tym miejscu. I co tam jeszcze nam brakowało, bo już zapomniałem. I bakery. O! Ci lubią za to chlebek. Dobra. Wszystkie akcje wykorzystane. End turn robimy. O! Zbudowano nam żołnierza. Po tej stronie też mamy żołnierza. Jak widzicie, ja nie mogę z nim nic zrobić. Nie da się go przesunąć. No chyba że są jakieś magiczne rzeczy. A, a po tej stronie widzicie stan mojego tego inventory. Okidoki. Co możemy dalej robić? Tutaj się za bardzo nie da nic zrobić. Da się to jakoś ulepszać? Chyba nie. Ja sam może w takim razie zbuduję archery, czyli miejsce, w którym będę miał możliwość budowania, e, szkolenia łuczników. Postawimy to w tym miejscu. Uuu, Sheep Farm, Fletcher, Wheat Farm, Bakery.
I co to jest, co to jest właściwie? Shot put. O, może tego będę mógł zbudować za chwileczkę. Dobra, w takim razie może zbudujemy Sheep Farm, e, Fletcher i Wheat Farm. Sheep Farm. Tam tutaj. E, Fletcher jest tutaj. A, hmm. Damy go koło tego centrum naszego. I co jeszcze nam brakuje? E, Wheat Farm, tak. Weźmiemy sobie najpierw Wheat Farm, a nie Bakera, żeby nam się wygenerowało zboże, gdy nasza tura minie. Okidoki. Tym weźmiemy też Archery. Damy to w tym miejscu. E, potrzebujemy Sheep Farm i Fletcher. Okidoki, ci potrzebują mniej. Okej, tu są owieczki i Fletcher. Okej. Kolejni żołnierze. I sami już zaczynają atakować, jak widzicie. E, można ten cały proces pominąć, jak widzieliście. Okej, okej. Ten postanowił zostać w centrum. Tutaj się pojawił dodatkowy teren. Chyba tutaj to, ta górka. Albo to, już nie pamiętam. Okidoki. Co jeszcze musimy zrobić? Missing Bakery. Mm-hmm. Mamy szczęście, że nikt nas jeszcze nie atakuje. Właśnie jakieś tam e, bandyckie grupy albo coś w tym stylu. Tutaj mamy wszystko dostępne. To też. E, tak sprawdzam, co mógłbym postawić dodatkowo. Właściwie może bym szkołę zbudował, ale brakuje mi czegoś. O, czyli nie mam stonów. Nic z tego nie mogę zbudować. Potter. A może zbuduję właściwie kopalnię diamentów. O, to jest good idea. I coś jeszcze? Clay. Okej. Niech to też będzie. End turn. I tutaj zrobimy podobnie. Tak dla równowagi. Dobra, ten poszedł tędy. Oddalimy się, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Wow, ile może iść. Uuu, kurde. Ciekawe, który z nich wygra. A, na szczęście brak ruchów. A to jest łucznik, a nie, to on miota jakimiś kulami. O. A ten? Lithoroloi. <laughs> Jaka dziwna nazwa. Stone Throwers też rzucają kamieniami. No, okidoki, super. Eee, Okej. Pytanie, czy warto zbudować więcej coś takiego jak... E, gdzie to było? Smithy.
Czyli można postawić tylko one of these per town. Czyli nic nie zrobimy więcej. Smelter. One per town. Potter. One per town. No dobra, widzicie, troszeczkę jest to ograniczone. E, Spędzę specjalnie, żeby jakoś była równowaga. Tutaj więcej już nie zrobię. Tutaj powiedzmy Pottera. Jestem ciekaw, jak będzie ta walka wyglądała. Kto wygra? Uuu. Oj, kurde, ale dostaję wciery. Zaraz go rozwali. Oj, cholera jasna. Ciekawe, jak temu pójdzie. Oj, za daleko. A ten? Ło, nie trafił, ale ślepok. Potrzebujemy wojsko, kurde. E, czy możemy zbudować więcej bakerów? One of these per town. Oh, fuck's sake. Jewelry. No dobra, e, damy to w tym miejscu. E, ja może bym musiał zbierać surowce, coś bardziej ambitnego. Żeby dało się ulepszyć jakoś te budynki. E, czy mogę jakieś mocy przywołać? O, resources zrobię. Must wait one turns between uses. Last for five turns. Czyli mogę przywołać jakieś tam dodatkowe surowce kosztem dwóch akcji na turę. Więc czego mi na przykład tutaj brakuje? Bowl, bread, dobra, wheat. W tym miejscu. Ok, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Zebrał mi dwie akcje. Czy jakieś inne moce? Eee, potrzebujemy jakieś creation cost. Missing seer. Co to jest seer? O, tutaj jest seer. A, czyli potrzebuję surowce. Oj, troszeczkę mało tego mamy. Dobra, zakończymy. Tutaj sobie przywołamy coś innego może. Załóżmy owieczki. Tutaj owieczkę damy. Okej, walka. Wow. To było ekscytujące. <laughs> Masakra. Potrzebuję więcej kamieni. Mm, mm. Jak to idzie? Produkuję pięć na turę. E, czy ja mogę postawić tego więcej? Takie jest pytanie moje. O, mogę. Nie ma żadnych ograniczeń, więc sobie postawimy w tym miejscu. I może jeszcze... A, nie mogę już nic więcej. I przywołamy sobie też kamień tutaj w tym miejscu. End turn. O! I pojawili się jacyś przeciwnicy. Wow!
Gdzie oni są? Co to jest? On ma moją flagę? To jest mój jakiś taki przyjaciel albo coś? Co to jest? Berserk. O, Norse Heavy Infantry. Tu też jeden pojawił. Kto to jest? Svendonitai. Kuźwa, jakie nazwy myśli. Jak to człowiek ma przeczytać? Okej. Bow. Czy ja mogę Fletcherów mieć więcej niż jednego? Nie, tylko jednego. A dam za to Iron Mine. Będzie na więcej produkowało. I cierpliwie będziemy czekali, aby móc mieć coś, co się nazywa Seer. Powinno to rośnie do góry. A, ja tutaj chciałem też zbudować coś. Jeweler. Mam już właściwie. O, widać na to, że nie można budować. Butcher, Bakery, Carpenter, uh, Smithy. Szkoda, że nie pokazuje, czy już mamy zbudowane to w danym mieście. O, Moonstone. O, to damy tutaj. Ciekawe, ciekawe. End turn. O, mamy kolejnego żołnierza. Tutaj też. Oj, cholera, idzie mi do miasta. Ej, nie, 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 nie. A co się stało z tym żołnierzem, co tutaj, tutaj był? Co się stało? Zginął, czy co? To jest ten sam? Nie. Dobra, tutaj zbuduję sobie ten Moonstone. To się no, na pewno przyda. Oj. Jaką miejsca? Fuck. Cholera. Gdzie jest ten pierdolony żołnierz? Fuck. E, co ja potrzebuję do Seer? Pottery. Mam siedem i pół. I tego mam dziesięć. Okej. No dobra. No chyba, żebyśmy coś rozwalili. Da się rozwalić? Nie da się rozwalić. Albo postawię może dodatkowe miasto. E, co potrzebujemy do miasta? Castone. Mamy pięć przecinek trzydzieści trzy na dziesięć. No dobra, nic więcej nie zrobimy. Tutaj też. Dla równowagi. Oj. Kuźwa, ale słaby atak. Ja pierdolę, ale on jest dobry. Ja pierdykam! Zwykły kamieniarz. No w kulki sobie lecą. Stone Thrower. trzysta dwadzieścia pięć na sześćset. Tema kuźwa. No widzicie, Grecy mają dobrych żołnierzy. Tema siedemset pięćdziesiąt. Mógłby podejść i kurde jakoś tak z tej kosy, albo co, jakiej kosy, kuźwa. Topora tak zapierdolić głowę i zabić, kuźwa.
Jak ten shear? Ech, kuźwa, cost twenty, twenty, twenty. Mało. Jak z miasta. Można zbudować jeszcze jedno miasto? Town center. Dobra, zbudujemy sobie kolejne miasto. Eee, gdzieś tutaj w takim razie. Okej, mamy miasto. Firkart. Firkat. I ja tutaj będę potrzebował... Eee, co ja tutaj będę potrzebował? Do shear. Eee, lumber. Czyli zbudujemy sobie gostka, który zbieram drewno. Okej. I to wszystko. A co jest sandstone? Hmm. A nie. Dobra, ja tutaj będę specjalnie szybko klikał te tury, żeby zobaczyć, jak to wszystko idzie i jak to się kończy. Ale kurde, oni mają go, dobrego gostka tutaj. Masakra, a ten taki cienia straszny jest. Eee, shear. Brakuje nam wciąż. Kuźwa. Lumber. Fuck's sake. Kuźwa, ten gostek mi tutaj zaraz rozwali tych wszystkich. Ty z dala od tego miasta, okej? No zabij go. Jaka ciota. Jeszcze jeden jakiś taki dziwny. Greek. Kto? Ej, brawo, no. Nice, nice. Nie spodziewałem się tego. Greek Slingers. Czyli zapewne rzucałem też jakimiś takimi kamieniami. Kręci się z czymś takim i nagle leci kamień w przeciwnika. Dobra, pominiemy turę. Kuźwa, kolejny. O, ja też dostałem jednego. Co? Ty miasto mnie atakuje. Stać mnie na tego Shira? Jezusiu, ale to powoli idzie. Szybko mijam tury. End, dobra. Shear. Mamy, mamy, mamy. Mogę w tym miejscu postawić? Mogę. Okej. Zakończymy turę. End. Czy stać mnie na jakiegoś tutaj potwora? Uuu. Wiecie co? To troszeczkę potrwa, zanim to zrobię. Wiecie co? Ja może w tym miejscu zakończę tego krótkiego gameplaya. Zostało mi jeszcze około szesnastu tur, bo jest to tura czternasta z trzydziestu. Sytuacja niestety nie wygląda za dobrze dla drużyny czerwonej. Niebiescy są jednak lepsi. Troszeczkę źle pokierowałem tym miastem i, i niestety równowagi nie będzie na tym świecie. Ja dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam do kolejnych naszych versusów i innych gameplayów. I komentujcie, klikajcie lajki, subskrybujcie. Trzymajcie się serdecznie. Bye bye!